Spełnionym jesteś marzeniem, uśmiechem nieulotnym, mądrością w swej niewiedzy, charakterem psotnym. Prezentem jesteś od losu, co cię ulepił jak trzeba. Jesteś moją gwiazdą i kawałkiem nieba. Dajesz mi tak wiele, choć nie wiesz, boś jest mały, jak cudnie swym jestestwem wypełniasz mój świat cały.
Wszystkim, że jesteście z nami w tym bardzo ważnym dla nas dniu i chyba najważnym jak naszego ślubku.
Chłopiec.
A co życzysz Mikołajowi? Czego życzysz Mikołajowi Patrycji? Albo jakąś radę masz dla nich?
Żeby czerpali radość z każdego dnia, bo szybko leci czas i w ogóle, żeby byli szczęśliwi i zdrowi.
Chłopak.
A skąd wiesz?
Od początku wiem, że będzie siostrzeniec.
A co byś mi powiedziała u progu rodzicielstwa?
Em, że będą najwspanialszymi rodzicami na świecie, em, bo moja siostra była zawsze dla mnie najwspanialszą siostrą na świecie, więc, więc e, Mikołaj jest równie wspaniały, więc myślę, że im nic więcej nie potrzeba.
Chłopak, mi się wydaje.
A, a co byś mi powiedział na, u, u progu rodzicielstwa?
Żeby się starali o kolejne. O dziewczynkę, żeby była para. Docelowo. <laughs> Chłopak.
A skąd wiesz?
Czuję w sercu.
Dziewczyna. U progu rodzicielskiej drogi?
No, u progu rodzicielstwa. To nie musi być, ta, nie musi być, wiesz co.
Żeby dobrze wyszli z progu. I żeby wylądowali telemarkiem.
Dziewczyna.
A co by babcia pokazała, powiedziała córce u progu rodzicielstwa? I zięciuniowi.
Że będzie na... <laughs> Że będą najwspanialszymi rodzicami i zobaczą, jak to jest fajnie i miło.
Chłopak.
Ja myślę, że chłopak.
A jakimi rodzicami będą Mikołaj i Patrycja? Takimi spiętymi czy takimi luźnymi?
Nie no, luźnymi chyba.
Tak?
No, luźnymi.
Nie myślisz, że jak im się urodzi dziecko, to nagle tam się...
Myślę, że na początku wtedy może się spiąć.
Hmm?
Nie, taki początkowy, nie wiem, takie wprowadzenie do sytuacji nowej, a myślę, że potem będzie już tak chillowo, no.
Ja myślę, że chłopak. Chłopak. Bądźcie cierpliwi.
Chłopak. Bądźcie dobrymi rodzicami, bo wiem, że na pewno tacy będziecie.
Dziewczynka. Żeby byli bardzo cierpliwi. I żeby robili wszystko zgodnie ze swoją intuicją.
Ja myślę, że chłopak.
No, może chłopak. Więc bardziej życzenie takie, że żeby się czuli fajnie na tej nowej drodze życia, spełnieni i żeby dało im to siłę, więc myślę, że tak będzie.
Dużo radości.
Myślę, że tak będzie.
Nie wiem. No, przyszedłem właśnie się dowiedzieć.
No ale jak obstawiasz? Ja wiem, że nie wiesz, nikt nie wie. <laughs> No dobrze, ale jak myślisz?
Myślę, że jednak chłopak.
Mhm. A co byś mi powiedział e, e, u progu rodzicielstwa?
Będzie się działo. <laughs>
Chłopak. Chłopak będzie, tak, tak. Ja jestem pewny. <laughs> Mikołaj się, Mikołaj się postarał.
Sam się wygadał. Okej.
Nie, nie, ja tak obstawiam.
A, a co byś mi powiedział u progu e, rodzicielstwa?
Powodzenia.
Okej, super.
Bardzo dziękuję, że się zebraliśmy i zorganizowaliśmy i, i fajnie, że możemy się cieszyć i celebrować tę wyjątkową chwilę dla Patrycji Mikołaja.
Ciebie szukałem, czy było jasno, czy ciemno. To ciebie szukałem, nigdy nie było mi wszystko jedno. To ciebie szukałem, choć nie wiedziałem, czy dam sobie radę. To ciebie szukałem, teraz już zawsze będziemy razem. To ciebie szukałem, czy było jasno, czy ciemno. To ciebie szukałem, nigdy nie było mi wszystko jedno. To ciebie szukałem, choć nie wiedziałem, czy dam sobie radę. To ciebie szukałem, teraz już zawsze będziemy razem.
I chcę, żebyś pamiętał do końca tego świata, że byłeś moją wiosną i muśnięciem lata.